Jesteśmy w Szczecinie, brama portowa, czterdzieści stopni w słońcu, jak nie dalej. Jedziemy na yy, drobne zakupy, kawę i tak dalej. Zaraz będziemy widzieli budynek, w którym mieści się bank P K O B P, z którego to pierwszego dużego balkonu, jaki zobaczycie, przemawiał Adolf Hitler w trzydziestym ósmym roku. Oto i ten budynek, na wprost widzimy balkon, z którego Adek przemawiał do licznie zebranej się publiczności. Galeria Kaskada, udamy się tutaj. Galeria Kaskada w tym samym miejscu, w którym była Kaskada, która to spłonęła, już nie pamiętam, który to był rok. Wysiadamy. Yy, udajemy się do budynku P Z M, w którym to znajduje się kawiarnia, w której to wypijemy kawę, jak to w kawiarni. Jesteśmy na placu Rodła w Szczecinie. Na dwudziestym drugim piętrze jest kawiarnia Cafe dwadzieścia dwa. No jesteśmy na górze w Cafe dwadzieścia dwa.
To co, ja biorę to naleśnikową. No to jest tam w blokach, gdzie chyba ten mieszka. Zobacz.
Jesteśmy nadal w termosie, już po kawie. I tutaj mamy całą y, widoczną y, panoramę miasta. I można ją sobie po prostu, można sobie ten termos po prostu obejść dookoła. Port, Wały Chrobrego przed nami. O, przed nami to budynek Z U S, ukochany. Ale Wały Chrobrego już mamy tam. Po lewej stronie ten stary budynek to jest y, Urząd Wojewódzki z tymi dwoma wieżami. Z jedną wieżą to jest y, Muzeum Narodowe i od Muzeum Narodowego zaraz obok y, Akademia Morska. Kiedyś Wyższa Szkoła Morska. Ciągle to samo, po prostu nazwa się zmieniła. Stocznia, Jezioro Dąbie, a pod nami Centrum Handlowe Galaxy, które zostało rozbudowane. Tutaj dokładnie w tym miejscu był kiedyś hotel Neptun. No ale już hotelu Neptun nie ma. Galaxy wykupiło tą ziemię i po prostu zrobiło tak zwaną dobudówkę. Tutaj mamy starą część Galaxy jeszcze, a tutaj to całe to jest właśnie dobudówka nowa. Zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jest Empik, widzę także parę książek zapewne się zapoda. Filharmonia Szczecińska, te białe ząbki. Tam dalej Zamek Książąt Pomorskich, trasa zamkowa. No i tam dalej, dalej jeszcze za Odrą osiedle Bukowe, Słoneczne, Majowe i tak dalej. Odra. Tam zaraz Wały Chrobrego. Prowizorka londyńskiego Oka.
Jesteśmy nadal w termosie, już po kawie. I tutaj mamy całą y, widoczną y, panoramę miasta. I można ją sobie po prostu, można sobie ten termos po prostu obejść dookoła. Port, Wały Chrobrego przed nami. O, przed nami to budynek Z U S, ukochany. Ale Wały Chrobrego już mamy tam. Po lewej stronie ten stary budynek to jest y, Urząd Wojewódzki. Z tymi dwoma wieżami. Z jedną wieżą to jest y, Muzeum Narodowe. I od Muzeum Narodowego zaraz obok y, Akademia Morska. Kiedyś Wyższa Szkoła Morska. Ciągle to samo, po prostu nazwa się zmieniła. Stocznia, Jezioro Dąbie, a pod nami Centrum Handlowe Galaxy, które zostało rozbudowane. Tutaj dokładnie w tym miejscu był kiedyś hotel Neptun. No ale już hotelu Neptun nie ma. Galaxy wykupiło tą ziemię i po prostu zrobiło tak zwaną dobudówkę. Tutaj mamy starą część Galaxy jeszcze, a tutaj to całe to jest właśnie dobudówka nowa. Zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest. Jest Empik, widzę także parę książek zapewne się zapoda. Filharmonia Szczecińska, te białe ząbki. Tam dalej Zamek Książąt Pomorskich, Trasa Zamkowa. No i tam dalej, dalej jeszcze za Odrą osiedle Bukowe, Słoneczne, Majowe i tak dalej. Odra. Tam zaraz Wały Chrobrego. Prowizorka londyńskiego Oka.
Jesteśmy na Jasnych Błoniach, w Szczecinie oczywiście. Skwar jest niesamowity. Dobrze, że jest ta odrobinka wiaterku, ale ten wiaterek jest tak czy inaczej e, no gorący, no gorący. Pustki, ludzi nie ma. Tak naprawdę bardzo mało samochodów. Wszystkich, kurczę, wywaliło. Wszystkich, którzy mają wolne, wywaliło poza miasto. I nie ma się co dziwić. E, w centrum miasta termometr pokazuje trzydzieści dziewięć stopni. Nie wiem, czy to w słońcu, czy nie, ale, ale myślę, że dobre czterdzieści jest. Żarówa, żarówa piekielna. Idziemy do hotelu i później wyjdziemy jeszcze na zewnątrz. Dodam jeszcze, że tutaj mamy przed sobą pomnik trzech orłów, czyli trzech pokoleń, które odbudowywały miasto Szczecin po wojennej pożodze, która to no niewątpliwie troszeczkę zniszczyła to miasto. No na pewno nie tak jak Warszawę, ale troszeczkę zniszczyła. W tej chwili widzicie urząd, Urząd Miejski, siedziba prezydenta Krzystka, wcześniej siedziba, wcześniej przed czterdziestym piątym rokiem siedziba N S D A P w Szczecinie. Jasne Błonia. Jasne Błonia, na których, na które przyjechał papież. Powiem wam szczerze, że nie pamiętam, który to był rok. Nie wiem, czy to nie był siedemdziesiąty dziewiąty, który to wizytował właśnie za Urzędem Wojewódzkim, Urzędem Miejskim, przepraszam. No w tej chwili przed urzędem. Tam, tam są takie pola i tam w tamtym miejscu właśnie yy, miała miejsce wizyta papieża.